Cześć, z tej strony Łosiu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii poświęconej grze Escape from Tarkov. Dzisiejszy materiał nieco nietypowy, z tego względu, że od kiedy zacząłem streamować na dwie platformy, to praktycznie tych materiałów ze streamów nie wrzucam na YouTube'a, no bo obraz nie jest najlepszej jakości. No ale tutaj, mimo tego, że było gadanie na live streamie, no nie mogłem wam tego nie pokazać. Udało mi się pobić mój rekord killi w Escape from Tarkov. Trup ściele się gęsto. Nic więcej wam nie powiem, tylko zapraszam do oglądania. Lecimy, słuchajcie, na, o kurde, na skuśkę. Tutaj, na prawo. Cichutko, po trawie, tak, żeby nie szurać. No właśnie, zaszurałem. Tutaj stary rów melioracyjny, pamiętający, kurde, drugą wojnę światową. Cześć Gracek, już wiadomo kiedy beta? No wiadomo, że latem. Jeszcze rozejrzę tutaj.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
Idziemy, słuchajcie, na krótko. Kurde, typów. Poszedł, kurde. Dwóch się tutaj strzelało, przyszedł Łosiu i porobił. Chyba. A dwóch, kurde, Łosiu zamiot. To się kładź, kurde, panie Łosiu. Co tam masz? O, to jest dobre. To jest dobre. No i dobra, takiego gówna już nie zabieram, bo to przecież szkoda. Oj, trizip. Może jakiś granat w portkach. Tę tetkę wolę oczywiście, kurde, legendarny pistolet drugiej wojny światowej, AK-74. Wjechałem tutaj panom. O, też taki mój pistolet. A to kurde. Sotnik, czyli to był z pistoletem typ. Kim jak ja. Tak blisko. Tak blisko jak ja. Tyry, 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 tyry. Co, ty tylko jeden magazyn? O kurde, to muszę uważać.
Dobra, trzeba spadać stąd. Trochę boję się tędy iść, bo czuję, że moje plecy zostaną wypełnione miłością. No, tak czuję, tak czuję. Tak blisko, tak blisko jak ja. Du, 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 du. O. Tak blisko, jesteś gruby niczym stare psisko. O, ja gadam dzisiaj. Kurde, ten plecak trzeba będzie wyrzucić, bo nie mam co z nim zrobić. Idzie tam Bocisław. Tak blisko, tak blisko jak ja. Przepraszam, ale jestem dzisiaj nad wyraz muzykalny. Mam nadzieję, że go kurde trafiłem ze dwa razy.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
Bo zaraz kurde typ trafi na łono Abrahama. Kolejny zwierzak. Santa Claus! Witamy Santa Clausa. Jak tam prezenty? Czy są u nas jakieś grzeczne dzieci? A może jakieś niegrzeczne? Złożył się. No to bocik. Zrobimy tutaj... No dobra. Idziemy. Fajny jest ten akaczyk. Chociaż wolałbym, żeby miał pionowy chwyt. Z pionowym chwytem fajniej mi się gra zawsze. Podejdziemy sobie do typeczka. W sumie nie wiem po co do niego idę. A, po magazynki. Jeśli byłyby magazynki do akacza, to by się przydało, ale on niestety akacza nie miał. To nie miał akacza. Co tu się dzieje? Położymy się w jego trupie. O Jezu, tylko smutny pan z równie smutnym makaronem. Weźmiemy kamizelkę, a reszt nawet nie przeszukujemy, bo to przecież już teraz nie ma sensu. Nie ma sensu macać kredensu.
Natomiast YouTube bardzo, bardzo sympatycznie wypadł. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że tyle osób będzie zaglądało. Cześć Kacper. Kota śmierdziocha? Nie wiem, kurde, lepiej wolę, żeby się nie budził, bo jeszcze się obudzi i przypomni mu się o tym, żeby się zebździć. Od wczoraj. A, to Marcin, bardzo miło. Od 3 miesięcy na YouTubie. No niestety mój YouTube taki troszeczkę zaniedbany, ale to wynika głównie z tego względu, że jestem bardziej streamerem niż YouTuberem. Bardziej tak cenię sobie kontakt na żywo niż z takich przygotowanych materiałów. Nie mówię, że to tak zawsze będzie, ale no głównie to kręcę materiały takie na żywo. W sensie odpalam, siadamy, gramy, gadamy, wiecie. I jakoś w tą stronę. No i siłą rzeczy, jak mam mniej czasu, bo w pracy albo bo coś tam się dzieje, no to odbywa się to kosztem właśnie tych materiałów, ale skoro już ktoś trafia na live'a, to jest mi niesłychanie miło. No a wracając, streamuję regularnie, bo wszyscy... No co za typ. Zabiłem jednego typa w okienku, w domku. Dobra, złożył się. Czyli drugie piętro. Muszę iść na drugie piętro. To był chyba gracz, bo boty chyba się tak nie pojawiają w pomieszczeniach. To chyba gracza zaszczeliłem. Cześć, mister! W trakcie... No coś tam się dzieje. Idę. Przestał strzelać typ. Przestał strzelać, kurde.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
Załatwiony. Załatwiony.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
Dobrze. Bo już amunicja w kałachu mi się kończyła. Uff, a ten typ na pewno ją miał. Dobrze, dobrze, dobrze. Słuchajcie, przepraszam, fokus na grze, fokus na grze. Zaraz będziemy sobie tutaj się kontaktować. Dobra. O, ale kurde, wypięta dupa. O proszę, panie kolego. Tak blisko. Tak. O, doładujemy, doładujemy. Dokładnie. O kurczę, jaki wypchany amunicją. No to ja sobie chyba jednak tutaj wezmę te municjon schwer. Już sobie na ekran naplułem. Dobra, ten mój jest fajniejszy. Zrobimy sobie to tak. Zrobimy sobie to tak. Co on ma w plecaku? Pewnie nic. Znaczy, albo coś fajnego. Kiedy ten wipe? Jutro albo pojutrze. Cześć Ksenomorf. Cześć Sebi. Cześć Garu. Garu beta będzie w wakacje. Znaczy w wakacje. W połowie mniej więcej lata. Tak mi się wydaje. Nie, dalej mi idzie, kurde, słabo, wiecie, teraz to nikt nie uważa, bo to wszyscy się zabić dają. O, słuchawki. Nie mów, że do mnie strzelasz, typie. Dobra, trzeba się schować do krzoków. A to do mnie strzela typ. O Boże, bot, kurde, przez te krzaki. W życiu go nie zobaczę. Dobrze, tak, zróbmy. Tylko takie gierki bardziej skomplikowane. Ciemno się robi, ciemno. No, uff. Powiem wam, że straszną nerówkę mam, jak są gracze, którzy, znaczy boty pompą w lesie, bo nie widać, kurde, ich przez krzaki, a one nas widzą i do nas strzelają.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
O, jeśli jest, to fajnie było, żeby... O kurde, ale tu ciemno jest. Kurde, ja pierdzielę, gdzie był ten typ, co go zabiłem? To był gracz, bo boty nie otwierają drzwi. To był gracz. Kogo my tu... Sajga! O kurde, jakie tłuściochy tutaj latają dzisiaj.
No to nie, no sajgę to weźmiemy chociaż na chwilę, wiecie. Sajeczkę. Niech będzie sajga. No dobra, to idziemy stąd. A może jeszcze tutaj jakieś Nie to, nie to, nie to, kurde, nie scav body. Body. O, jest Enio i Versus. Jakbyś mógł na priv Czesławie wrzucić Susłowi albo Enio linka do zbiórki, to może oczywiście, wiadomo, ja tam nie namawiam, musi się wam podobać, ale może się wam akurat spodoba. A jeśli się spodoba, to serdecznie zapraszam, bo projekt jest już, można powiedzieć, na ukończeniu. Już tylko niewielkiej ilości tematów brakuje, więc macie pewność, że zostanie wydany. Tak więc myślę, że warto ten temat, kurde, przepychać do przodu, bo super się zapowiada. Jest tu ciemno. Ja stąd spadam, bo już nic nie widać. Teraz jeszcze by mógłby ktoś przydybać. Ilu typów pozabijałem dzisiaj? Tutaj dużo, nie? Ilu gości zastrzeliłem w tym rajdzie? Używa się słowa korporacja, to znaczy, nie oznacza od razu, że ktoś musi zatrudniać, wiesz, 500 osób. Z tego co wiem, w Battlestate pracuje ponad 50 osób, tak więc no jest to już taka dosyć duża firma. Nie ma tutaj mowy o czymś, wiesz, pokroju małego indyka, więc jest. Trafił mnie dwa razy, pancerz wytrzymał. 30 naboje, to magazyn. Dobrze, mamy. Trzeba stąd spadać, kurde, bo tu hałasuje jak stara baba. Przecież nie, no stare baby nie wiem, czy hałasują. Natomiast z zasady takich patchy nie wprowadza się w weekend, bo w weekend to ludzie grają. Poniedziałek to jest świetna sprawa, żeby wprowadzić, więc nie wiem skąd pomysł na to, żeby specjalnie, wiesz, kiedyś to, że Battlestate pracuje, to nie znaczy, że programiści i wszyscy robią...
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
Czy tutaj coś jest? Zahałasowało. Jest typ. Jest, słuchajcie, typ. Gracz tu.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
Nie wiem.
No proszę. O, właśnie. To jest chyba dobry, dobry motyw, żeby tam, kurde, zasadzić granata.
На, блядь! Держи глаза шире!
Niech ma, niech ma. Uff. Coś tam chyba urwał mi się wątek, no trudno.
Ну и чё тут за хуйня?
O, typ tu będzie, typ tu będzie, typ tu będzie od razu.
Нормас, нормас. Охуенно сейчас поживимся.
Poszło. Uff, kurde, muszę sobie naładować naboje do magazynka.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
Się już, kurde, kończy tutaj wszystko. Kończy się amunicja. Dobra, biegniemy na stację. Cześć Grzegorz. Oceny zdaje się, masz spokój. A no to kurde, mam nadzieję, że wszystko do przodu. Cześć Willy Alone. Nie no, słuchajcie, no ale jak się ma full gear, no to boty raczej nie mają szans, więc nie wiem skąd takie zdziwienie. Jakbym miał zwykłe, kurde, szmaty, okej. Jakbym miał zwykłe szmaty, to wtedy wiadomo, że byłoby ciężej, ale tak w pełnym pancerzu, jak się nie muszę chować, kurde, przed zabłąkanymi pociskami, no to proszę was.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
Co my tu mamy? Proszę was, przecież nawet mnie to nie przebiło. Aż mi szkoda tych typów po prostu. Dobra, wstawaj pan, biegniemy do wyjścia. Się nie ma co, kurde, pierdzielić w tańcu. Open, weź mnie pan te drzwi, otwieraj. O kurde, jak tu ciemno chyba. O, po schodach. Tu się chyba otwiera.
Otworzyło się? Chyba tak. Szkoda, że nie mam nic z latarką. O, jest wyjście, super. No i koniec. Taki rajd to mogę robić. No, dobrze. Co tam się dzieje na tym czacie? Kiedy beta Tarkowa? Połowa wakacji podobno, znaczy połowa lata, podejrzewam. Cześć Lukluk. Cześć Oddany, hej, hej. Cześć Szymanek. No, cześć Akimgol. Kurde, widzicie, robota aż się pali w rękach dzisiaj. Zacząłem z pistoletem, od pucy buta do milionera, trochę tak. Jeszcze dużo rzeczy musiałem zostawić. Cześć Warren Wawak. No dzisiaj w lepszej formie. Chociaż jak siadałem, to myślałem, że będzie gorzej. Chociaż pamiętajcie, jeden rajd wiosny nie czyni. Tarkov jest tak przewrotną grą, że może się zdarzyć, że nawet mimo kilku jakichś tam fajnych akcji potem dostaniecie lanie. Nie wiem, czy to są dobre statystyki, ale według nich zabiłem ilu? 11 typów? 3 graczy, 8 scavengerów. No, ja tam nic nie mówię. Dzięki za obejrzenie odcinka. Muszę wam powiedzieć, że do tej pory jak oglądam sobie tą powtórkę, to nie mogę uwierzyć, jak to się wszystko potoczyło. Od takiego pucy buta z pistolecikiem do milionera z pełnym girem. Mam nadzieję, że materiał się wam podobał. Zachęcam do wyrażania swoich opinii w komentarzach, ocenienia filmu i przede wszystkim subskrybowania kanału, bo kolejne odcinki właśnie z Escape from Tarkov już wkrótce. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!